Dobra, proszę Państwa, projekt skończony. Tak wygląda w całej okazałości. Malowanie, szlifowanie. Popatrzcie, przepięknie to wygląda. Przepięknie. Wykończenie góry też pięknie. Także drewno, same siedzenie o grubości 5 cm. To jest, mi się wydaje, że jest 100%. Kurde, no tak końcowe wygląda. Boczek jeszcze z tej strony. I to tyle. Jak chcesz, żebym ci zrobił taką ławeczkę w zachodniopomorskim, dzwoń. Albo pisz na prywata. Pozdro.